Mecenas. Brzmi dumnie. No, właściwie całe swoje życie dorosłe od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku poświęciłem Krakowowi. Mocno to brzmi, może nazbyt bałwochwalczo, ale uważam, że to jest wielka sprawa, bo pomimo wszystko, że działamy z własnej potrzeby, to jednak potrzeba jest jednak docenienia. I takie docenienie utwierdza mnie, że chyba słusznie działam.
Ja jestem bardzo związany z Krakowem. Od lat przecież tutaj byłem przecież w klubie Cracovia, byłem w kadrze lekkoatletycznej i tak dalej. No, troszeczkę mnie ten Kraków też wychował, można by powiedzieć. Wierzę i życzę wszystkim tak, żeby uwierzyli w to, że życie naprawdę zaczyna się po dziewięćdziesiątce. Ja to powiedziałem w związku z moimi urodzinami dziewięćdziesiątymi. I już teraz jest prawie dwa lata jestem po dziewięćdziesiątce i proszę sobie wyobrazić, że naprawdę mi się to sprawdza.
To jest moje rodzinne miasto i Nagroda Miasta Krakowa, no to jest dla mnie specjalne, naprawdę specjalne wyróżnienie, bo e, jestem i z miastem związany, i z ludźmi. A co ważniejsze, to nie jest nagroda tylko dla mnie, tylko tak naprawdę dla całego zespołu, dla ludzi, którzy stoją gdzieś może bardziej w cieniu, ale którzy wykonywali od początku dwa tysiące dwudziestego roku no nie, niezwykłą absolutnie pracę. Także niezwykle się cieszę z tego, że ja jestem laureatem, ale również się cieszę, że oni zostali docenieni.
To są nagrody dla środowisk kultury, e, dla środowisk nauki, dla środowisk sportu, dla ludzi zaangażowanych w codzienne życie miasta, ale też e, to są nagrody, przynajmniej e, część z nich, niektóre z nich, niektóre kategorie dla osób, którzy wspierają kulturę, często wspierają kulturę również swoimi pieniędzmi, czyli są takimi donatorami krakowskiej kultury. Jeżeli chodzi o naukę, no to mamy tutaj przede wszystkim kategorię dla młodych doktorów, dla młodych naukowców, którzy już mają swoje osiągnięcia, już sławią Kraków poza granicami.
Chyba nigdy nie będę takim stuprocentowym Krakusem. Co prawda ostatnio gdzieś powiedziałem, idzie, idzie ty. I wszyscy się śmiali, że jestem z Krakowa. Ale Kraków jest dla mnie ważniejszy niż miejsce urodzenia. Jest miejscem, w którym ja się rozwijam. Cały czas mam lat sześćdziesiąt jeden i czuję, że z każdym oddechem krakowskim, nieważne czy akurat jest smog, czy go nie ma, czy jest piękna pogoda, czy brzydka, z każdym oddechem krakowskim jest mi lepiej. Dlatego, że to jest miasto, które jest zbudowane no, przez setki pokoleń z ludzkich naprawdę największych emocji. Nie zazdroszczę nikomu Nowego Jorku, nie zazdroszczę nikomu Paryża. Kraków rule.